Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do dziewięćdziesiątego pierwszego odcinka mojej serii z gry Red Dead Redemption dwa. W dzisiejszym odcinku yy, mamy kolejną misję fabularną, kolejną misję główną do wykonania, do zrobienia. Pójdziemy sobie do wielebnego Swansona, dawno u, u niego nie byliśmy, bo on tutaj ma dla nas jakieś zadanko. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Zakończyliśmy poprzedni odcinek na, na, na tym miejscu i od tego miejsca sobie rozpoczynamy, a pójdziemy sobie do, do tej misji, do tej misji głównej, bo wielebny Swanson ma dla nas jakieś zadanko główne. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. A więc yy, rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Usiądźcie wygodnie, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Bierzemy płotkę i ruszamy w dalsze yy, przygody razem z Arturem i płotką. Dobra, czyli nie mamy czasu, więc płotko, tak byś mogła szybciej yy, podejść. Dobra, tyle podeszłaś, to, to my podejdziemy, dobra, i, i ruszymy teraz do wielebnego Swansona. Dawno u niego nie byliśmy, dawno on nie miał dla nas jakichś zadanek. Dobra. Z tego co pamiętam, to, to w, w jakiejś tam misji był. Coś tam ro, ro, robi, robiliśmy na samym, na samym początku gry. Można tak powiedzieć, że to był sam początek gry. I teraz jestem ciekawy, o co on teraz nas będzie prosił, co, co dokładnie Artur będzie musiał dla niego zrobić. Co dokładnie będziemy musieli zrobić. Przypomnę tylko, że to jest dziewięćdziesiąty pierwszy odcinek naszej serii. Powiem wam, że super się płotkę prowadzi. Już tak się do niej przyzwyczailiśmy, że naprawdę. Dobra, akurat jesteśmy tutaj, a wielebny Swanson jest u siebie. Dobra, więc opuszczamy płotkę i ruszamy do niego.
Hello, Arthur.
Zobaczymy, co tutaj nas będzie czekało. Mamy?
Beg your pardon, Missus Kirby.
To jest to? Chyba tak, on tutaj na nas będzie czekał, tak? To jest ten?
E, zaraz zobaczymy, ale chyba, ale chyba tak. Czekajcie, tylko sobie e, zobaczymy, czy to jest to, czy to... Tak, tak, on tutaj w naszym obozie yy, będzie. Oj, legenda mi się włączyła, ale dobra. On tutaj w naszym obozie jest i czeka na, na nas. Podejdziemy do... Dobra, on tutaj jest. I zobaczymy, o co tutaj będzie chodziło. Porozmawiajmy z nim.
Morgan?
Zobaczmy. Zobaczcie, jak Artur cierpi, jaki Artur jest chory.
You okay, Mister Morgan? I don't know, Reverend. These are challenging times for all.
Dobra. Zobaczymy teraz, o co on nas będzie prosił, co Artur będzie musiał wykonać w tym dzisiejszym odcinku.
Yes, it is. You don't seem yourself, somehow. I've always...
Przypomnę tylko, że to jest
I've left the morphine, sir. I'm...
Arthur, Reverend Swanson, would you excuse us a minute?
dziewięćdziesiąty pierwszy odcinek naszej serii.
Oh.
Dutch się przywitał z Arturem.
New York. We are gonna go to New York. Now, they have been chasing us south and east and west.
Oczywiście Dutch zawołał Artura.
We're gonna get a boat, we're gonna get on a river, and we're gonna go north.
Pewnie nam da bardziej takie e, wytyczne co, co do tego za, zadanka, co dokładnie będziemy musieli wykonać, co, co dokładnie będziemy musieli zrobić.
New York. Then Tahiti, the Fiji Islands, or this place, New Guinea, dancing girls, freedom. But first, we have to make a whole lot of smoke, a whole lot of commotion. And then we disappear.
To już za momencik.
We need more commotion?
A więc już się nie mogę doczekać kolejnej przygody Artura, kolejnej misji.
One score and one whole hell of a lot of noise. We ain't so good at doing scores anymore, Dutch.
Mam nadzieję, że, że, że wy również.
Are you feeling all right, aren't you?
Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie na temat
Sure, fine.
Pardon me for interrupting.
tej mojej całej serii. Czy wam też się również ona podoba?
Brought a friend, Arthur.
Hello.
Hello.
Dutch.
To, co tutaj Artur yy,
This is Eagle Flash. His father's a great chief. Charles and I, we...
powoli chyba się
Tended to mercenaries. Did me a great favor.
będzie, no chyba nie żegnał.
Dutch van der Linde, how do you do?
Jeszcze nie.
Not well, sir.
A tu jednak chyba tak.
Well, I am sorry to hear that.
How's your father?
Więc opuszczają bodajże ci, go, ci goście nasz y, obóz.
Father has confused wisdom with weakness. His people, my people, we've suffered too much, been lied to too much.
Tak, a więc zaraz zobaczymy, co dokładnie nas będzie jeszcze czekało w tym dzisiejszym odcinku.
Now they've taken our horses. The infantry division posted at Fort Wallace. Why? Colonel Favors is a liar and a murderer.
Więc zaraz ruszymy sobie, ruszymy sobie dalej.
His people won't stop until we're all dead. Without horses, we cannot hunt. Without hunting, we will starve.
Ok, zaraz zobaczymy,
This is another act of war.
I see that.
o co tutaj będzie dalej chodziło w tym dzisiejszym odcinku.
Men have helped me before. I have money.
Put your money away, son.
Tutaj Artur tutaj dostaje jakieś
What do you think, Charles?
You know, I told your father I will not fight over some horses.
pieniążki, ale na pewno no, ja bym bynajmniej nie wziął.
But I made no such promise.
Tak naprawdę im pomogliśmy tylko.
Come along.
Dobra, i zobaczymy, co dokładnie nas będzie czekało.
Yeah.
From getting out of hand.
Jeszcze w tym dzisiejszym odcinku. Jestem ciekawy, co dokładnie od Wielebnego będziemy musieli usłyszeć. Dobra, czyli idziemy z tym naszym strażnikiem bodajże do konika.
More horses. I know. I understand Eagle flies his anger, but I don't see how this will help anything.
No i będziemy w, w ogóle z całą naszą zgrają tak naprawdę jedziemy, czyli ze wszystkimi.
Especially with Dutch whipping them up into a frenzy. Got enough folks coming after us without adding an army to it.
Siadamy na płotkę, no i ruszamy.
This bastards walk all over you?
Zobaczymy, co nas będzie teraz.
No, you're not. This is all that's wrong with this world.
Czekajcie, gdzie płotka?
Okay, young man, lead the way.
To jest płotka?
The horses are on a boat near Van Horn.
Tak, płotka, dobra.
I have a man waiting for us there with some canoes.
Dobra, jedziemy.
Surely this can be done without killing anyone.
Jedziemy, więc ruszamy.
Of course. What will be, will be.
We, we, we czwórkę.
Anyway, son, tell me about this Colonel Clay.
Niektórzy no muszą zostać w obozie, bo takie e, wytyczne dał, dał Dutch.
He's a vile man. He and his regiment take pleasure in persecuting us. All the young have been taken from our reservation, shipped off to reform schools.
I zobaczymy, co dokładnie będziemy musieli zrobić w tym dzisiejszym odcinku, w tej dzisiejszej misji.
Many women, too. The old are weak and sick, but we deliberately withhold medicine and supplies from them.
Ale już mi się e, misja za-, zaczyna e, powolutku podobać.
This ends today. You have my word on that.
Dużo się naprawdę tutaj dzieje ciekawych e, rzeczy. Zaraz zobaczymy, co dokładnie będziemy musieli wykonać, co, co dokładnie będziemy musieli zrobić w tym dzisiejszym odcinku. Spokojnie.
Why are you getting involved in this, Dutch?
Tutaj Artur został jako ostatni.
You know me. We shoot fellers as need shooting. We save fellers as need saving.
Dobra, uwaga.
Feed them as need feeding.
Ojejku, bo się tutaj Artur zamotał
Not this again. It's been quite a while since we helped anyone but ourselves, and even you know that.
wraz z płotką.
I told you, noise.
Zobaczymy teraz, co my dokładnie będziemy musieli wykonać, co zrobić.
We need noise, Arthur. Noise.
To wszystko jakoś
And faith.
I still don't know what that means.
ogarnąć. Je- jedziemy cały czas.
Stop questioning and think.
No i zobaczymy, zobaczymy, co tutaj nas będzie
Just think for a second. The Pinkertons have had time to reinforce.
czekało.
The civilized world is closing on us. Who knows what else they might take down.
Okej, zobaczymy, ile to tak y, czasu jeszcze będziemy musieli
We need to move towards a conclusion now.
Sure, but what's this got to do with any of that?
no jechać, zanim dojedziemy do tego zadanka.
Some good, honest conflict between the army and the Indians might be just the distraction we need.
Pewno jeszcze dość długo. Dobra, chociaż teraz, gdy, gdyby nie te, gdyby nie te drzewa, chociaż ten, ten taki lasek mini ma, malutki ładnie wygląda, to byśmy się z płotką nie tak rozpędzili i na pewno by, byłoby szybciej.
Kill two birds with one stone. Cornwall was funding the Pinkertons' assault on us. Why do you think I dealt with him? With Cornwall gone, the government is far more likely to divert them to other issues, especially if there's one more scandal.
A nie to, że musimy tak długo, e, znaczy nie, nie to, że musimy zwalniać, żeby, żeby w płotce się mniej więcej nic złego nie przydarzyło.
And then we can slip away. Like I said, we just need that noise and one more story. You know, I went back to the chest I had hidden outside Saint Belle and went loaded that dynamite, the railroad contract with the army, it was all in those papers Micah found.
To przejeżdżamy przez mostek i zaraz będziemy przy tym dzisiejszym zadanku fabularnym od Wielebnego.
I have a plan.
You just have to trust.
Teraz tutaj zjeżdżamy.
I guess so.
Jesteśmy blisko strefy zastrzeżonej.
We have to stick together. Now more than ever.
Uwaga, uwaga.
They'll pick us off.
Teraz opuszczamy koniki.
We wouldn't last five minutes out there. Not you, not me, not any of us.
Tu jeszcze narada z Dutchem. Co będziemy musieli zrobić, dobra. Czyli Arturze, opuść konik.
There's Paytah.
Opuść konika i zobaczymy, co dokładnie będziemy musieli zrobić.
These men, like I said, they'll help us.
Tutaj Artur, tutaj e, wi-, widać, że będziemy musieli e, no, wsiąść na łódkę.
I got the canoes. The boat is still moored in the channel. Good. Wait till nightfall.
No to wejdźmy na łódkę, tak jak teraz, i zobaczmy. A to wszystko będzie e, się działo teraz w nocy, czyli nagle się pogoda zmieni.
All right. Let's head out.
Szkoda, że szkoda, że Dutch z nami nie, znaczy szkoda, że Dutch nie wiosłuje.
We need to get that boat ashore.
Dobra, więc lecimy do, tam jakiś statek będziemy musieli podatakować, dobra.
I think the best plan is to paddle up there silently, board it. And then when we got control, we'll be able to cut anchor, float away.
Czyli zobaczymy, czy w ogóle nam się uda to zrobić.
<laughs> We'll be ashore before anybody even knows what happened.
No bo nie wiem. Naprawdę nie wiem. Dobra, więc szybciutko podpływamy. Dobrze, że nas jest chociaż, chociaż tylu. Nasi już współtowarzysze podpłynęli szybciej.
Tread light.
Dobra, i teraz będziemy musieli pewno jakoś wejść na ten statek. Tylko jak? Teraz co będziemy musieli zrobić? Dobra. Będziemy musieli chyba wstać sobie, podpł-, podpłynąć tutaj i sobie zobaczyć. Okej.
Pull up alongside.
Tak. I teraz będziemy mogli sobie przejść, y, przez ten, y, wejść do, do tego statku. No i coś tu będziemy musieli zrobić na pewno.
Try not to kill anyone, Arthur.
Żeby, żeby to wszystko jakoś ogarnąć. Uwaga! Arturze, chowamy się. Chowamy się, chowamy się. Drogi Arturze. Mam nadzieję, że tutaj nas nikt nie zaatakuje. No i co? Idziesz, nasz główny dowodzący kolego. Obejdziemy to. Tam jest akurat ten gościu. Czy nam się uda go pokonać? No nie wiem, bo tutaj chyba... No możemy wziąć pistolet, ale... Ale raczej...
A, mamy go pokonać. Dobra, mamy go pokonać, tak? Tylko jak mamy go pokonać, skoro... Czekajcie, mamy go pokonać, tak? Dobra, no to pokonajmy go. Ale to jest takie dość dziwne, bo... Zobaczymy, no dobra. Ojejku, no było. No, zobaczymy. Ej. Okej, i teraz tak. Teraz o. Mamy lampę. No ale co? No to jak przejdziemy, to... Dobra, teraz zrobimy to tak, okej. Żeby nas tutaj nikt nie widział, okej. To schowaj tą lampę, drogi Artur, bo, bo po co nam? Dobra, niech, niech już tak będzie. Schowaj tą lampę. Dobra, idziemy dalej. Tak jest. Postaramy się po cichu ich y, wszystkich pokonać.
I'm gonna go smoke, all right? Be back in a bit.
Oh, no, not again. I had a sniff good hand all night. I'll be retiring in the morning at this rate.
Spokojnie, uwaga.
Just
Okej. Tutaj o dziwo nam się udało to zrobić, pokonać go. No ale miało być naprawdę po cichu, ale to nie było po cichu.
I'm in.
Okej, teraz są kolejni
We can go higher than that.
goście. Uwaga! Chyba teraz, może teraz nam się no nie uda. Dobra, przegraliśmy. Spróbujmy zrobić to jeszcze raz. Więc pierwsza porażka w tym dzisiejszym odcinku. Szkoda, że nie ma. E, do, szkoda, że nasi współtowarzysze są, są tak naprawdę, no, czekają tylko, aż my coś zrobimy.
Good luck. Try not to kill anyone, Arthur.
E, no, naprawdę, czekają tylko, aż my coś zrobimy. Ci nasi współtowarzysze. No, ja bym... Okej, Artur go pokonał. Tego gościa, spokojnie. No i lecimy dalej, no lecimy dalej. No idziecie? Z nami, ze mną?
I'm gonna go smoke, all right? Be back in a bit.
Dobra, idziemy. Mam nadzieję, że nam się uda tą misję ogarnąć pozytywnie.
No, again. I had a hand all night. I'll be retiring in the morning at this.
Dobra, mam nadzieję, że nam się uda ogarnąć tę misję pozytywnie. Że uda nam się ją przejść.
A może od tej drugiej strony wejdziemy, dobra. Bo tam chyba nie wejdziemy, to może wejdziemy tędy.
I'm in. Crazy.
To są koniki.
I
A czy my tutaj damy radę wejść? Dobra, jakoś chyba nie damy rady wejść. Dobra, więc spokojnie. Dobra, może teraz jakoś udałoby nam się wejść.
What the hell?
Artur, Artur sobie da radę? Nie da rady. Dobra, przegraliśmy. Niestety w dzisiejszym odcinku może być troszeczkę porażek. Może teraz akurat nam się za tym trzecim razem uda to, to ogarnąć. Ale powiem wam, że ta misja jest dość, dość ciekawa. Dużo się naprawdę dzieje, dużo się e, wydarzyło.
Good luck. Try not to kill anyone, Arthur.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz to przejść i zobaczymy, czy w ogóle nam się uda. Tam ty, tych koników, no niestety, no, myślałem, że tam jest przejście, ale nie ma przejścia, więc jesteśmy na tym, na tym statku dalej.
I'm gonna go smoke, all right?
What the hell?
Dobra, niestety nie udało nam się, wykryli nas tym razem, ale może teraz jakoś uda nam się to ogarnąć i zobaczymy. Okej, chyba nam się jakoś udało to zrobić.
Boys, go find out about those horses down below.
Jesteśmy dalej. Ale powiem wam, że, że szkoda, że
Deal with that anchor.
Sure.
nasi współtowarzysze nam akurat w tym fragmencie misji zbytnio no nie pomogli, no bo nie pomogli.
We need to do something about that anchor, Arthur.
Co mamy wyżej? Mamy wyżej wejść? Mamy wyżej wejść, czy...
I have the horses under control.
No zaraz zobaczymy, ale coś tutaj by trzeba było chyba zrobić.
You go up front.
You think I have the first idea how this anchor works?
Dobra, zobaczymy. Coś by tutaj, coś tutaj trzeba zrobić. Chyba dobrze wszystko Artur zrobił. No i teraz o co tutaj dalej chodzi? I teraz będziemy... Artur tutaj niestety to wszystko podpala i trzeba uciekać. Dobra, udało się. Chyba nam się udało wszystko ogarnąć. Czy tak, czy nie? No, o, oby tak było, żeby nam się udało wszystko to jakoś zrobić.
You seem to be going pretty fast, Dutch. I'm trying. We're headed to those rocks.
Hold on!
Pozytywnie. Tutaj ten statek cały się zawala, więc zobaczcie, jak to teraz wszystko wygląda.
What is wrong with you?
Naprawdę tak jakby trochę się ten statek zatapiał razem z tymi niestety konikami.
Boys all right back there?
Yeah, I think so. But there's a huge hole in the boat. The horses are spooked, and we're taking on water.
Ale mam nadzieję, że uda nam się ich, uda nam się je jak najszybciej ura- uratować.
Come on, let's get him out of here! Come on, come on!
Dobra, zobaczmy.
Well, whatever else is wrong with you, you're quite the best pilot I've ever come across.
No trochę źle tutaj widocznie Artur to wszystko ogarnął. Dobra, płyniemy, płyniemy.
The horses are con-
To jest najważniejsze, żebyśmy pod, yy, popłynęli w, no, w bezpieczne, w bezpieczne miejsce.
I'll get these four, Arthur. Can you go after the others?
Mamy tutaj konika? Ej. To ja też chcę jakiegoś konika. No ja chcę wejść na konika, żeby sobie spokojnie nim... Dobra, weźmy tego. No ale jak mam tak... Aha, Y, pamiętam. Y, okej. Y, okej, dobra. Już pamiętam. Gdzie jest konik? Bo zaraz możemy niestety przegrać, bo Artur nie wytrzyma. No dawaj, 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 dawaj. Chyba już zaraz niestety Artur... No. Niestety zaraz chyba przegramy. No gdzie jest jakaś... Jeszcze popłyń, jeszcze popłyń, drogi Arturze. Wiem, że jesteś zmęczony. No i oby nam się nie, nie przydarzyło to, że Artur będzie już y, niestety no przegraliśmy, bo tutaj Artur nie wytrzymał. Dobra, spróbujmy jeszcze raz to zrobić. Okej. Teraz o, od razu weźmy konika. No troszeczkę porażek w tym dzisiejszym odcinku jest. Ale na, naprawdę wam, ale naprawdę mi się konik podoba.
The horses are confused. We need to round them up.
Dobra, szybciutko płyniemy do
I'll get these.
Okay.
obojętnie jakiego konia. Płyniemy do tego. Płyniemy do tego konika. No jak? Przecież konik. No dalej.
Step.
Wchódź, wchódź, dobra. Jesteśmy na, na koniku. Dobra, i teraz możemy jechać dalej, możemy płynąć dalej. No mam nadzieję, że w bezpieczne miejsce już teraz odprowadzimy te, te koniki. To jest oczywiście dla nas teraz najważniejsze, żeby w bezpieczne miejsce te koniki wszystkie poodprowadzać. Dajmy na to pewnie do swojego obozu ich je, we, je weźmiemy, bo, bo po co miałyby być y, gdzieś tam, no tak bynajmniej się mi wydaje. Jesteśmy tutaj znowu na terenie zastrzeżonym. Dobra, teraz gdzie? Wyjdźmy, wyjdźmy. Wyjdźmy, ale damy radę tutaj wejść? Ale jak my tu mamy? Bo ja chcę wejść na... Wejść chcę po prostu na, na teren normalny.
He raised me.
Tak jak chyba teraz, tak?
Thank you.
Tak, jesteśmy na... Dobra. Tam są chyba nasi. Więc jest chyba dobrze. Udało nam się to wszystko jakoś ogarnąć. Chyba tak. Chyba nam się udało.
Well, Arthur...
Czyli z, zeszliśmy z konika i będziemy mogli chyba wracać do siebie, do swojego obozu, mam nadzieję.
Oh, Arthur needs to rest. I will. I like you, son. And after the horses, are we gonna wait for the army to come and wreak its revenge?
Ale powiem wam, że ta misja była bardzo e, dość emocjonująca,
I hope not. Of course we ain't. Now let's go check out that fort of theirs.
Is this a good idea?
naprawdę dużo się działo.
This is the only idea, and it is one that will suit both of our purposes.
Mówię, jak, jak na razie teraz wracamy
Fighting the army ain't wise.
Stop worrying.
bodajże do swojego obozu.
Oh, and say you told me about Colm.
To zobaczymy, co Dutch jeszcze powie dokładnie Arturowi.
Meet us at Doyle's Tavern in Saint Denis when you can. Shall we go, sir?
Certainly.
We'll start some light reconnaissance out at Fort Wallace, and when Colm's dealt with, you come meet us there.
Pewnie da jakieś wytyczne. No i zaraz będziemy kończyć ten chyba dzisiejszy odcinek.
We'll set up a good spot for you. I don't know, Dutch.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się podoba.
Yeah, well, I do. This is exactly the distraction that we need.
A więc zobaczymy za momencik, co jeszcze nas będzie czekało w tym dzisiejszym odcinku.
Your father said that fighting was an impossible gamble. There's no winning for you in this. Father would not know anything. He'd rather live in
Jestem ciekaw, czy
Come
ignorance.
Artur
Your
along, gentlemen.
zostaje, czy Artur jedzie z nami.
father would rather you did not do anything so foolish.
No chciałbym, żeby chyba Artur pojechał z nami w bezpieczne
I said I would stop this from happening. Would you talk to him?
Raise.
miejsce. Czy jeszcze temu gościowi musimy, yy, musimy pomóc?
Yes. Would you?
Dobra, odmówimy o pie- pieniążków chyba.
Just can't get any more involved in this business, Charles.
Odmówimy, tak, tak, bo, bo chcieliśmy tylko tak normalnie zwierzaczki uratować, koniki.
It's it's not my fight. We head on back to camp, check on the others, Dutch.
Dobra, więc spokojnie. Na pewno.
Thank you, Arthur.
Okej, tutaj nam się wszystko udało i będziemy mogli zakończyć chyba ten dzisiejszy odcinek, tak jest. I już aktualnie nam się pokazało kolejne dwie misje fabularne. Jeszcze wam tylko pokażę, ile mamy już procent przejścia, e, przejścia gry. Mamy sześćdziesiąt sześć, więc dobra. Ale tutaj jeszcze mamy, więc jeszcze dużo grania przed nami. E, powiem wam, że tak, e, mamy tutaj kolejne dwie misje fabularne. Dobra, w następnym odcinku zajmiemy się jednak zadankiem pobocznym, które tutaj nam się pokazało, ale tym się zajmiemy w następnym, w następnym odcinku, tym zadankiem pobocznym, bo tutaj mamy koło M tego, ten znak zapytania i tym się zajmiemy w następnym odcinku, a więc tak jak mówię, ja sobie tylko to zaznaczę, żeby, żeby już było. Tak jak mówię, w następnym odcinku tym się zajmiemy, a więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał, że dużo się działo, a więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Hej, hej!